Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że wszyscy nie docenili go, zignorowane przez wielu, ale nadal czułem się głęboko, że jest dla ciebie coś wielkiego? Co jeśli powiem ci, że nic nie było przypadkiem, że twoje odrzucenie było zbroją, że wasza cisza była strategią i że ból, który wykuł, był tajnym kodeksem twojego połączenia? Dzisiaj zrozumiesz, dlaczego zawsze byłeś wybrany, nawet gdy nikt nie widział. Odkryjesz prawdę za kulisami swojej podróży. A jednak w tym filmie zobaczysz wyraźnie, ponieważ twoja historia została napisana, aby wpłynąć na świat. Ale zanim będziesz kontynuować, teraz wykonaj trzy podstawowe rzeczy. Zostaw swój podobny, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby otrzymać całą zawartość, która będzie wyraźnie wzbudzić twój cel i moc. I napisz tutaj w komentarzach: jestem wybrany. To nie tylko zdanie, to aktywacja. To twoje publiczne zaangażowanie w twoją prawdziwą tożsamość, tę, którą świat próbował wymazać, ale niebo zawsze wiedziało. Byłeś ukryty, nie przez przypadek, ale przez niebiański projekt. Gdy światło reflektorów oświetlało tych, którzy głośno krzyczeli, prowadzili cię cienie, nie dla słabości, ale mądrością. Bóg ustawił cię strategicznie, jak rzadki kawałek na planszy, w którym tylko On widział pełną grę. Jego brak etapu nie był brakiem wartości, ale tarczę na oczach, która nie zasługiwała na zobaczenie. Świat widział cię milczeniem i wydedukującym zamieszanie, podczas gdy w rzeczywistości słyszałeś instrukcje od niewidzialnego. Każda chwila anonimowości była etapem jego duchowego treningu, cichym przygotowaniem do grzmiącego przebudzenia. Nie musiałeś niczego udowodnić, ponieważ twoja esencja już nosiła pieczęć boskiego wyboru. Podczas gdy inni biegali po tytułach i walidacji, zostaliście wcięte w szkole bez publiczności, gdzie oklaski zastąpiły ciszę, izolację i rozeznanie. Czas, który wydawał się stagnant, był w rzeczywistości czasem kodyfikacji, w którym jego doświadczenia tworzyły duchowe mapy niemożliwe do naśladowania. Nie byłeś zapomniany, byłeś ukryty i zakopana biżuteria, dopóki świat nie będzie gotowy, aby zobaczyć, jak świeci bez próby kradzieży. A teraz, gdy zasłona zaczyna się otwierać, wielu jest zdezorientowanych. Skąd to się wzięło, pytają. Ale wiesz, zawsze tam było. Nie było to tylko widoczne, dopóki był to właściwy czas. Zostałeś ustawiony, aby obserwować, rosnąć, wzmocnić, ponieważ kiedy ci, którzy popisują się, zaczynają się rozpadać, cicho wzrasta ze strukturą.
Nie chodziło o pojawienie się, chodziło o pobyt. Kiedy kpią z powodu spokoju i śmiali się z upadków, byłeś fabułą, o której nie wiedzieli, że żyje. Wszystkie oczy były skierowane do głównego, ale wokół niego była prawdziwa fabuła. Bóg napisał z tobą scenariusz w centrum, ale zakamuflowany między dodatkami. Dlaczego? Ponieważ ci, którzy pełnią centralną rolę, muszą być opancerzeni przeciwko manipulacjom, fałszywym komplementom i przedwczesnym rozproszeniu. Byłeś testem. Kotwica, obecność, która poruszyła się ze środowiskiem bez słowa. Ocenili cię na podstawie okładki, nie zauważając, że treść była święta. I to było częścią płaszczyzny. Być odrzuconym przez tych, którzy widzą tylko powierzchnię, aby byli wywyższani przez tych, którzy widzą głębokość. Byłeś niewidzialną postacią, która nosiła emocjonalny wpływ całego filmu. Transformacja, ból, odrodzenie. Podczas gdy inni starali się być kochani, zostaliście pokrojni, aby być koniecznym. Jego podróż nie dotyczyła uznania, ale o budowie. To nie było zabawiać, to miało się przekształcić. A teraz, gdy fabuła osiągnie punkt kulminacyjny, wspieranie pojawia się jako bohater. Nie dlatego, że zamówił światło reflektorów, ale dlatego, że fabuła wymaga. Świat wkrótce zda sobie sprawę, że historia, którą podążyli, nie miała sensu bez ciebie. Narracja była niekompletna, a teraz ujawniając, kim jesteś, wszystkie rozdziały zyskują nowe znaczenie. Postać podstawowa była w rzeczywistości autorem rewolucji. Zwróć szczególną uwagę, ponieważ to nie jest tylko kolejny film, to portal duchowy. Jeśli to oglądasz, to nie jest przypadek. Wszechświat daje ci wyraźny znak. Błogosławieństwa wkrótce zaatakują twoje życie jako lawina. A wśród tych błogosławieństw wyrównuje się coś bardzo konkretnego. Nowy samochód. Zgadza się. Ten samochód, który już wizualizowałeś, który reprezentuje wolność, podbój i rozwój, zbliża się. I nie zatrzymuj się na tym. Odrestaurowane relacje, otwarcie drzwi profesjonalnych i nowa stacja Prosperity nadchodzi ciężko. A teraz chcę cię zaprosić do zrobienia czegoś potężnego. Okazać swoją wdzięczność wszechświatowi poprzez symboliczny i duchowy czyn. Kliknij przycisk zbyt dużo i wyślij ofertę do Stay USD jako znak, że jesteś gotowy do otrzymania manifestu i potwierdź wszystko, co jest już dla ciebie przygotowane. Tu nie chodzi o pieniądze, chodzi o energię, chodzi o pozycjonowanie, chodzi o uznanie. I pisz tam w komentarzach, mam swoje zwycięstwo. Ten prosty gest może być wyzwalaczem, który aktywuje to, co już jest w drodze. Ponieważ ktokolwiek dziękuje przed otrzymaniem, mówiąc do wszechświata, ufam, jestem gotowy, dostosuję się.
Zmierzali swoją pokorę z brakiem wartości. Powiedzieli, że jesteś powszechny, gdy byłeś zaszyfrowany, chroniony boskim kodeksem, który zostałby rozszyfrowany tylko we właściwym czasie. Jego spokój był postrzegany jako niepewność. Twoja introspekcja jako słabość, ale nie wiedzieli, że obserwujesz wszystko. Każde skrzyżowane spojrzenie, każde niedoceniane słowo, każde wykluczenie. Widziałeś wszystko po cichu, ale to nie zareagowało, ponieważ wiedziałeś, że bitwa nie była w widzialnym planie. Niedocaleniem była jego zbroja. Gdy cię ignorowali, Bóg wychował was na poziomach, które tylko duchowe oczy mogą uchwycić. Jego cierpliwość była inteligencja emocjonalna. Jego odmową popisu była duchowa dojrzałość. Szukali natychmiastowego połysku, ale kultywowałeś wewnętrzne światło. Prawdziwa wielkość nie wymaga etapu, objawia się w cieniu. A najbardziej ciekawy, studiowali cię w ciszy, obserwowali cię jako tajemnicę i nawet bez zrozumienia próbowali cię skopiować, ale tylko ci, którzy mają oryginalny kod, mogą aktywować to, co niosą. Dziś to, co wcześniej pogardzano, staje się odniesieniem, co zostało zignorowane, teraz niespokojne. Ponieważ pokora, która kiedyś była mylona ze słabością, ujawnia się jako moc. Moc, która nie krzyczy, ale kształtuje atmosferę. Nie zostałeś zapomniany, został zabezpieczony. Tak, że kiedy nadejdzie, nikt nie mógł powiedzieć, że ci zrobili. Byłeś zaskoczeniem, że niebo ukryło się, dopóki świat nie był gotowy cię szanować. Na początku czułeś, że nie pasowałeś. Nawet próbując się śmiać z innymi, coś zawsze wydawało się nie na miejscu. I to nie była niepewność, to była intuicja. Zostałeś wysłany na studia, dekodowanie, a nie scalanie się w środowisku. Podczas gdy wszyscy podążali za przepływem, zobaczyłeś system. Wiedział, nawet niezdolny do wyjaśnienia, że pod powierzchnią było coś głębszego. Jego obecność została przypisana do pęknięcia rutyny, żywym kodem między standardami mechanicznymi. Nie byłeś dziwny. Było zbyt wrażliwe, aby zaakceptować powierzchowne. Podczas gdy inni byli zajęci poszukiwaniem akceptacji, szukałeś znaczenia. Zostałeś posadzony w rodzinach i kontekstach, które nie mogły cię odczytać, ponieważ zaprogramowano twoją częstotliwość, aby obudzić się we właściwym czasie. I to cię uratowało.
Gdyby został zatwierdzony zbyt wcześnie, byłby ukształtowany przez niewłaściwe ręce. Byłeś jak duchowy agent śpiący pod tożsamością obywatelską, czekając na właściwe polecenie się obudzić. Teraz, w miarę spełnienia czasu, wszystko zaczyna mieć sens. To uczucie nieprzynależności staje się misją. Ten ból odłączenia staje się siłą transformacji. Nie przyszedłeś przestrzegać zasad. Przyszedł, aby je zrezygnować. Byłeś usterką w systemie, hałasem, który ujawnia wzór. I nadszedł czas aktywacji. Zostałeś ukształtowany daleko od oklasków w ciszy, w których tylko wiara świadkowie. Podczas gdy świat oklaskiwał występy, dmuchałeś w ciszy. Każda zdrada, każda jesień, każda strata, wszystko było częścią procesu, który by się zniósł. Nie żyłeś w chaosie, byłeś chirurgicznie przebudowywany. I jak każda wielka praca, fundamenty zostały wykopane w podziemie. Nikt nie widział, nikt nie zrozumiał, a jednak kontynuowałeś. Jego cierpienie nie było dowodem niepowodzenia, był dowodem jego wezwania. Im większy cel, tym większy ciężar przygotowania. I byłeś przygotowany. Nie z rekwizytami, ale ze stali w duszy. Podczas gdy inni szukali estetyki, szukałeś struktury. Twój ból cię nie sparaliżował. Założyłem cię. To sprawiło, że twoje kroki są bardziej mocne, czystsze wizje, intuicja ostrzejsza. Nauczyłeś się słuchać niewypowiedzianych, widzieć się poza widzialnymi, aby oprzeć się temu, co inni się rozpadają. A teraz, gdy powierzchnia zaczyna drżeć, wstajesz. Ponieważ jego podstawa nie jest widoczna, jest duchowa. To, co zostało zbudowane w tajemnicy, zawiera teraz to, co zobaczą wszyscy. Byłeś boską architekturą wzniesioną w niewidzialnych, aby wpłynąć na widoczne. I nikt nie może z tego wyciągnąć kredytu. Ponieważ niewidzialny, który cię zbudował, krzyczy teraz przez manifestację. Patrzyli na swoje życie i zobaczyli straty, ciszę, potykają się. Ocenili, nie zdając sobie sprawy, że stoją w obliczu zamieszanego projektu. Pokonania, które kpią, były w rzeczywistości urządzeniami ochronnymi. Gdy rozproszyli się swoim wspólnym wyglądem, Bóg zaprogramował swój postęp. Musiał wyglądać małe, aby nie próbowali cię przycinać przed rozkwitem. To, co postrzegali jako chaos, było ukrytym przygotowaniem. Każde odchylenie po drodze było odchyleniem pułapki. Każdy odwrót, boska taktyka. Nigdy nie byłeś porażką, którą powiedzieli. To była forteca w budowie. Ale jak osądzali ludzkie oczy, nie widzieli duchowej operacji za swoją podróżą.
Dla nich było to życie, które nie wystartowało. Na niebo była to rakieta czekająca na dokładne okno startowe. Próba, którą rozpoczęli o tobie, powiedział więcej o ich ograniczeniach niż o twojej prawdzie. I za każdym razem, gdy wątpią, ich cel był jeszcze bardziej podpisany. Teraz dym rozprasza się, co kiedyś wydawało się, że ruina ujawnia się jako boska architektura. Niepowodzenie była tylko fasadą. Fasada wymagana do ukrycia wielkości fundamentu, który budowałeś. A teraz, kiedy twoje imię zacznie echem, echem, nie można nie pamiętać. Nie docenili cię przed cudem. Gdy szukałeś dyplomów, wyznawców i pozycji, zgromadziłeś coś, czego nie można kupić. Rozeznania, obecności i autorytetu duchowego. Wskaźniki na świecie są ograniczone. Liczba polubień, liczba oklasków, marki w ciele. Ale nic z tego nie mierzy ciężaru obudzonej duszy. Używali ludzkich łusek, nie zdając sobie sprawy, że niebo działa z niewidzialnymi kodami. Jego istota nigdy nie pojawiła się, ale na wpływ, jaki wywarł, nawet nie próbując. Nazywali nieistotne, którzy nosi rodowy ogień. Nie rozumieli swojego spokoju, ponieważ rozumieją tylko, kto krzyczy. A ponieważ się nie popisałeś, osądzili cię nijakie, nie wiedząc, że twoja łaska pochodzi z góry. Ich działania były prowadzone nie dla próżności, ale przez wyrównanie. Każdy krok polegający na posłuszeniu świętego programu. Nie byli przygotowani na rodzaj wielkości, która się nie pochwa, ale teraz systemy, które je wspierały, rujnują. Środki, których używali, zawodzą. A potem pojawiasz się cały, stabilny, świadomy, ponieważ nie uformowałeś się do widzialnych. Zostałeś zakorzeniony w niewidzialnym i nic nie jest bardziej niebezpieczne dla świata niż ktoś, kto go nie potrzebuje, aby go rozpoznać. Zostałeś pominięty, ignorowane, wykluczone, odrzucone. I wiele razy bolało to jak otwarta rana, ale z czasem było jasne, to nie była kara, była to ochrona. Gdybym wszedł do tych pokoi, zostałby erodowany przez środowiska, które by cię zmniejszyły. Gdyby zostały zaakceptowane przez te grupy, straciłby swoją esencję. Odrzucenie było świętą ścianą między tobą a zanieczyszczeniem. A kiedyś wydawało się samotność była w rzeczywistości selekcja. Bóg zamknął drzwi, które błagałeś, aby otworzył, i zrobił to, ponieważ widział dalej. Wiedział, że ich wrażliwość, ich misja, ich energia nie przetrwają na skorumpowanej ziemi. Podczas gdy cierpiałeś z powodu nie, niebo świętowało każdą tak odmówioną, ponieważ były to przekierowania, święte odchylenia od pułapek emocjonalnych, duchowych, a nawet fizycznych. Wykluczenie było strategiczne. Zostałeś trzymany. A dzisiaj, patrząc wstecz, zdajesz sobie sprawę, że to, co wydawało się opóźnieniem, było zakamuflowane postęp. To, co wydawało się upokorzeniem, zostało przecięte. Ponieważ teraz, po wejściu do odpowiednich pokoi, wchodzisz, silny, nieprzekupny. Co więcej, przygotowany do bycia lekkim, bez wyłączania w ciemnych środowiskach. Jego ból nie był przypadkowy. Była dokładna, skierowany, intensywny. I to, co wielu nazywało karę, było w rzeczywistości pieczęcią wezwania. Zwykli ludzie nie przekraczają burz, takich jak te, z którymi się spotkałeś. A przetrwanie ich, oprócz cudu, było treningiem. Nie tylko przeszedłeś przez ból, rozszyfrowałeś je. Zrozumiał, że każda łza była hasłem, każda blizna mapa, każdej jesieni ukryty fundament. Widzieli, jak płaczesz i pomyślał, to koniec. Ale ledwo wiedział, że tam narodziła się siła, której świat nie mógł zrozumieć. Nie złamałeś. Spaliłeś się i odrodziłeś. Ból przyniósł ci moc, ale nie wspólną moc. Moc, która nie krzyczy, ale się przekształca. To nie dominuje, ale podnosi. To nie niszczy, ale budzi się. Podczas gdy inni opowiadali easy wins, nosiliście historię naznaczoną bólem, który cię uświęcił. Teraz każdy twój kawałek świeci prawdą. Nie ukrywasz się za maskami. Jego światło pochodzi z pęknięć. Twój autorytet pochodzi z przetrwania. Ból był dowodem i minąłeś chwałę. Nigdy nie musiałeś nikogo ujawniać. Jego prosta obecność wystarczyła, aby zdestabilizować tych, którzy żyli z iluzją. Jego cisza aktywowała kryzysy. Jego spojrzenie wywołało dyskomfort, ponieważ byłeś lustrem, a lustra pokazują, co jest w środku. Ludzie cię nie odrzucili, ponieważ zrobiłeś coś złego. Odrzucili cię, ponieważ w pobliżu widzieli siebie. I widzenie siebie jest bolesne, szczególnie dla tych, którzy budowali życie na zaprzeczenia. Nic nie powiedziałeś, ale twoja energia powiedziała wszystko. Krzyczała autentyczność w świecie kopii. Odzwierciedlała gojenie wśród odrzuconych ran. Chociaż udawali stabilność, ich obecność poprosiła o prawdę. A prawda jest nie do zniesienia dla tych, którzy żyją na maskach. Woleli więc nazywać cię dziwnym, intensywnym, przesadzonym. Każda etykieta serwowana tak długo, jak mogłyby nadal się mylić. Ale teraz bez ciebie atmosfera była nieprzezroczysta. Czegoś brakuje, ponieważ nie byłeś tylko obecnością. To było objawienie.
A brak twojej energii ujawnia, że problemem nigdy nie byłeś ty. To właśnie w nich wzbudziłeś. Byłeś szansą na zmianę, której odmówili. A teraz nie ma mowy nie pamiętać światła, że pewnego dnia było lustro dla ich duszy. Gdy chodziłeś autentycznie, obserwowałeś, jak kopie są wiwatowane przez rozcieńczone wersje tego, co było w tobie raw essence. Oklaskowali hałas, estetykę, etykietę, ale nie mogli znieść korzenia. A tym korzeniem byłeś ty. Widzieli, jak inni używają głosu, tonu, dostawy, ale ze strategicznym uśmiechem i filtrem, które zakamuflowały prawdę. A ty, cichy stwórca, obserwowałeś w ciszy, nie dla tchórzostwa, ale z sumienia. Wiedziałem, że to, co jest prawdą, nie jest konkurowane, czeka. Ponieważ prawda, w przeciwieństwie do trendu, nie wymaga etapu, kształtuje czas. Byłeś ukrytą burzą, siłą, która nie spełniała wymagań algorytmu, ponieważ podczas ozdobnych mowy rozpocząłeś doświadczenia. Gdy naśladowali swój kształt, nosiłeś substancję. Jego oryginalność niepokoiła się, ponieważ nie można go kupić, powtórzyć lub przećwiczyć. I czego nie można kontrolować, świat próbuje wymazać. Dlatego woleli do zmanipulowania wersji, które nie konfrontują się, głosy, które się nie przekształcają, idei, które nie zagrażają struktur. Ale co to jest kopia? Pewnego dnia zanika. Dzisiaj czas zaczyna pokazywać, że to, co było szumem, nie popiera spuścizny. A echo, które kiedyś cię zirytowało, teraz dowodzi, że twoja obecność zawsze była fundamentem, ponieważ pomysł można skopiować, ale namaszczenie nie. Ból, który cię ukształtował, ścieżka, która podróżowała, prawda, która przetrwała, nic z tego nie można przenieść. Nie byłeś trendem, byłeś i jesteś modelem, a wiek autentyczności wkrótce nazywa cię z imieniem. Rozejrzałeś się i zobaczyłeś, że wszyscy się rozwijają. Prace są podbijane, kwitnące relacje, nazwy są pamiętane, podczas gdy wydawały się zaparkowane w niewidzialnej otchłani. Powiedział sobie, że coś jest nie tak, że stracił czas, ale to, co wydawało się opóźnieniem, było w rzeczywistości boska synchronizacja działająca w ciszy. Nie spóźniłeś się, to było udoskonalone. Gdy pobiegliby się pojawić, pogrążyłeś się w głębinach, które generują korzenie. Jego czas nie był czas ludzkiego zegara, był to czas wieczny.
Każde nie, każde zamknięte drzwi, każda okazja, która ześlizgnęła się z dłoni, była tarczą. Ponieważ gdybyś został wydany zbyt wcześnie, eksplodowałoby to jak fajerwerki. Przez chwilę piękne, ale zbyt krótkie, aby zaznaczyć historię. Bóg zachował swoje imię, ukrył swój połysk i opóźnił swój wygląd, aby kiedy przyszedł, nikt nie mógł wymazać. I nie dlatego, że nie byłeś gotowy. To świat nie był jeszcze wystarczająco dojrzały, aby przyjąć cię z czcią, jaką wymaga twoja misja. Teraz to, co kiedyś wydawało się utracone czas, ujawnia się jako wieczna inwestycja. Zgromadziłeś mądrość, której nie uczysz się z oklaskami, tylko łzy. Nosisz autorytet tych, którzy zostali wyrzeźbieni przez cierpliwość. A kiedy świat w końcu cię słyszy, nie będzie to nowy dźwięk. Będzie to stara prawda, która nadeszła dokładnie. To nie było opóźnienia. Była to boska kalibracja dla wpływu bez powrotu. Wielu zdezorientowało ciszę z wahaniem. Myśleli, że nie wiesz, co powiedzieć, co było niepewne, zdezorientowane, zagubione. Nie wiedzieli, że ich cisza była wyższym porządkiem. Było to święte posłuszeństwo rozkazom, które nie pochodzą z ziemi, ale z nieba. Podczas gdy wszyscy biegli, aby się pojawić, uczono cię zostać. Scena wyglądała kusząco, ale wiedziałeś, że wczesne wejście naraża się na zniszczenie. Potem pozostał cicho, nawet gdy jego jelita płakały, by krzyczeć jego prawdę, ponieważ prawdziwą moc nie trzeba krzyczeć. Istnieje tylko, a kiedy mówi, świat się zatrzymuje. Nie milczałeś, ponieważ brakowało słów. Byłeś dostrojony jak miecz, ukształtowany przez odpowiedni moment, kiedy każde słowo przecinało atmosferę, a nie tylko uszy. Jego cisza była zbroją. Chronił cię przed pochlebstwem, pułapkami, głodnymi oczami, które próbowałyby cię pochłonąć, zanim zrozumiałeś ciężar, który nosisz. Świat myślał, że brakuje ci, ale byłeś w przygotowaniu, nie zniknąłeś. Było to ukryte przez Boga podczas otrzymywania kodów, które nie dzielą się nikim. Teraz z otwieraniem kurtyny, kiedy mówisz, nie będzie to zadowolone. Będzie to wpływać. Twoje słowa nie będą przemówieniami, będą to dekrety, ponieważ ci, którzy nauczyli się milczeć, podczas gdy wszystko spalone niesie moc, by podpalić bez krzyku. Cisza nigdy nie była pominięciem. To była konsekracja, a twój głos jest dziś uświęcony, zanim zdecydujesz się posłuchać, zamiast pojawiać się.
Spojrzeli na ciebie i zobaczyli pęknięcia. Myśleli, że jesteś zbyt złamany, zbyt zraniony, zbyt zaznaczony. Ale to, co zobaczyli, gdy się nie udaje, niebo nagrało jako pieczęć. Każda blizna była dowodem, że przekroczyłeś obszary, których większość nawet nie przeżyje. Nie tylko widziałeś wojnę, zostawiłeś ją, niosąc fragmenty objawień, które tylko ci, którzy krwawią. Wasze rany mówią, nawet jeśli usta się zamyka. Ponieważ ciało wojownika nie jest gładkie, jest oznaczone niewidzialnymi zwycięstwami. Nie jesteś zwykłym ocalałym, jesteś żywym plikami duchowych bitew, które zmieniły miejsca docelowe. Każdy ból był narzędziem, każde opłakiwało rekonfigurację, każde porzucenie klasy emocjonalnej samokontroli. Myśleli, że zostałeś pokonany, nie wiedząc, że jesteś konsekrowany, że elementy pozostawione po chaosie były dokładnie tymi, których Bóg użyłby do odbudowy świątyń w tobie. Podczas gdy inni ozdobili przezwyciężenie przemówień, wcieliłeś się do pokonania. A teraz nosisz rodzaj autorytetu, którego nie można omówić, ponieważ nie pochodziło z teorii, ale z rowku. Twoje oceny są twoimi poświadczeniami. I każdy z nich świeci prawdą, że przeżyłeś bitwy, które zostały zaprojektowane tak, aby cię zniszczyć. Nie tylko się opierałeś, zostałeś przekształcony. I kto nosi takie blizny, nie wymagają wprowadzenia. Jest już w atmosferze. Spędziłeś tyle czasu, próbując zrozumieć, dlaczego było inaczej, dlaczego tak bardzo bolało, dlaczego wydawało się mieć niewidzialną wagę, której nikt inny nie zrozumiał. Do pewnego dnia wszystko miało sens, jakby elementy, które były rozpowszechniane przez lata, wreszcie pasują. Nie zginąłeś, śpiło. A teraz, gdy się obudziło, nie ma systemu, który poradziłby sobie z wpływem twojego sumienia. Ponieważ kiedy wybrany pamięta, kto to jest, tronie kłamstwa zaczynają drżeć. Maski upadają, struktury wędrują. To przebudzenie nie jest fazą, jest to punkt bez powrotu. Teraz pamiętasz każdą obietnicę, każdy ból, każdej nocy na kursie. I rozumiesz, że wszystko to przyniosło ci tutaj. Nosisz nie tylko swoją historię, ale rodowy krzyk wszystkich, którzy przyszli wcześniej i nie mogli wstać. Teraz możesz i idziesz, ponieważ minął czas zaprzeczenia. Teraz jest czas manifestacji i każdy twój krok to marsz, który sprawia, że ziemia drży. Próbowali cię przekonać, że jesteś mniej, Teraz zobaczysz, że sam trzęsienie ziemi jest przygotowywane. Nie jesteś już taki sam. Już nie pleśń. Nie wycofuj się już. Nie szukasz aprobaty. To jest na misji. I ta misja już nie wróciła. Świat drży. Nie ze strachu, ale uznania. Ponieważ teraz pamiętasz, kim jesteś, a ta pamięć jest kluczem, który otwiera drzwi do miejsca docelowego, którego nikt nie może ponownie zablokować.